Chcesz kupić sobie nową grę? Kupuj tanio i bezpiecznie na Enebie. Tysiące gier w najniższej cenie. Koniecznie zakupy korzystając z naszego linku Zająca, który przeniesie cię do świata najtańszych gier. Nie bądź amebą, kupuj na Enebie.
Żbiczki moje drogie, eksperci zgromadzeni na komentarzach i przed tym odcinkiem. Dziękuję wszystkim, którzy brali udział w głosowaniu podczas tej wielkiej, królewskiej, wolnej elekcji. Że wszyscy zjechali na swoje sejmiki ziemskie, szable zostały policzone i mamy wyniki. Zaraz zaprezentuję wam wyniki, ale przede wszystkim to Aveja, Shalom, yy, zajonc z tej strony, Europa Universalis cztery na modyfikacji, dziwnej modyfikacji, dziwnej, dziwacznej modyfikacji, ale póki co mi się podoba, fabułkowo spaczony, tak jak Zajączek lubi najbardziej, z nutką Wielkiej Polski, co chyba każdy lubi najbardziej. Przypominam łapkę w górze, w tym komentarzu, przypominam o Discordzie, więcej za, za, zajęczości i spaczenia. O dziwo, nasz Discord to jest bardziej siedlisko polityczno-historyczno-życiowych dywagacji niż miejsce do klikania grania. Nie wiem, samo się tak stworzyło, ale zapraszam bardzo serdecznie. Przypominam o pozostałych kanałach YouTube'owych, w ogóle wszystkie linki macie poniżej w opisie, zainteresować się, poklikać, spełnić swój widzowski obowiązek. A ja wam teraz zaprezentuję wyniki, bo zajonc się cholipka przygotował, zajonc siedział, liczył wszystkie e, sejmiki ziemskie w całej naszej Rzeczpospolitej kochanej, ograniczonej obecnie do granic samej Polski. E, piękny tytuł, e, wymyśliłem, uknułem i propaguję, czyli Rzeczpospolita nasza piękna, kochana, ograniczona obecnie do granic samej Polski. Czuję się autorem tego tytułu. E, Policzone głosy wszystkich kandydatów, którzy ubiegali się o naszą wenedyjską, e, polską, imperialną koronę. Na jasno-niebieski król z Luizjany, z Unii Personalnej A K Litwy. Na czerwono mamy króla Piasta lokalnego wenedyjskiego. Na różowiutko przedstawiciel zachodniego rzymskiego imperium, brat obecnego, brat obecnego cesarza. Mówimy oczywiście o uniwersum Odd Empires. E, dla przypomnienia, Luizjana jest tutaj, Imperium jest obecnie Afryka, no ale to się tutaj dzieje. Wenedia to nasz lokalny żbiczek, tu wszystkie te e, wybory są odzwierciedlają możliwości, jakie mieliśmy do kliknięcia. E, na ciemno-niebiesko akwitański, zdradziecki przedstawiciel, ale o dziwo ma swoje głosy, no tak samo jak Maciek miał swoje głosy, czy... Dobra, już pomijmy, ale były, były osoby, które głosowały za akwitańską wataszkę. O dziwo, ten zdradziecki, o, o, zdradziecki akwitańska ukryta opcja to jest głównie gdańskie okolice oraz śląskie okolice. Ukryta opcja akwitańska. No a najbardziej nieracjonalna opcja, czyli król z, Węg- z Czech, czyli ten yy, wa- no, czeski król, przy którym byśmy stracili pięć stabilki.
Dla przypomnienia i zrozumienia kontekstu, poprzedni odcinek i kilka ostatnich lat naszą Wenedią, która była w fazie upadku i bezkrólewia, walczyliśmy, aby nie dopuścić, aby Czesi osadzili swoją Matyldę, czy jak jej tam nazwali, e, swoją królową na tronie polskim. Była wielka wojna, którą my wygrali, tylko po to, żeby Czesi tu nie rządzili i o dziwo ktoś nadal na Czechów głosował. E, ukryta opcja czeska na Pomorzu Szczecińskim oraz w okolicach Dolnego Śląska do tego Kotliny Kłodzkiej. Natomiast tu mamy wyniki, policzone głosy. Jak widać, sejmiki ziemskie pękały w szwach, ale to dobrze. Podobała mi się frekwencja. I generalnie większość kraju podzieliła się między dwa stronnictwa, między luizjańskiego króla a lokalnego Poliaka, który ob- miałby obrać, obrać tron naszej Wenedii. Ostatecznie, nawet niewielką liczbą głosów, wybrała opcja Unii Personalnej z Luizjaną raptem czterysta tysięcy głosów, plus minus, to jest jakieś dwa procent. Tak więc możemy wszyscy oficjalnie powitać nowego króla. Przypominam, że nieważne jak głosowaliście, ważne kto liczył głosy, a że Zajonc odpowiadał za zliczenie każdego głosu z Sejmiku Ziemskiego. Także jedyne co możecie zrobić to yy, podziękować Zającowi za tak yy, efektywne przeliczenie głosów. Tak więc na początek yy, wybieramy yy, króla luizjańskiego z Luizjany, tej tutaj, a, która odnowi nam dawne porozumienia z nimi, chociaż my i tak mamy e, historycznych przyjaciół, właśnie historycznych przyjaciół. Także e, wybieramy. No i mamy. Mamy unię personalną. Unia personalna pomiędzy Wenecją a Luizjaną. Przy okazji nie tworzymy tylko unii personalnej i podwaliny naszego wenedyjskiego spaszonego Commonwealtha, ale też powołamy do życia działający polski Sejm. Tu mamy krótką fabułkę. Poprzednio rządzili Piastowie, ale im się zmarzło. Ostatni Piast poległ w bitwie pod, pod Gniezdowem, brojąc naszych granic przed Akwitańczykami. No i to jest yy, przyszłość Polski. Wspólnie zdecydowaliśmy, wybraliśmy przyszłość Polski. Zanektowaliśmy Luizjanę, im oczywiście zaraz armia spadnie. Jako popety będą wystawiać dużo mniejszą część. I co ciekawe, oni zachowali dwóch wasali, czyli wasal mojej unii personalnej nie jest moim wasalem. Bardzo dobrze, by nam ciągnęły relacje w dół, a tak to niech oni po prostu tych gówniaków zaanektują. No i zdobywamy przewagę, zdobywamy przewagę, a wrogowie są na północy, wrogowie są na zachodzie. Na południu wrogów nie ma, ale wrogowie są na wschodzie, z każdej strony, otoczeni przez oponentów. Moglibyśmy od razu <laughs> za szekle sprzedać insygnia królewskie. Może nie, może odpuśćmy. A, jakiego my w ogóle króla dostaliśmy? Richard drugi Armagnac. No tak wam powiem, że Szału nie robi. I dobrze, jakby mu się zmarzło. Bo tutaj Daniel to jest... Daniel to, Daniel to mi imponuje. Daniel to mi zaimponował w tym momencie. Tylko jest problem taki, że ma tylko trzy lata różnicy. No możemy popracować nad tym, żeby król e, poprowadził naszą husarię do szarży. Może tak być. Cały czas e, stawiamy też na ugrupowanie patriotyczne w naszym parlamencie, który teraz uzyskał sporo władzy. I musimy przeprowadzić, e, możemy wygnać dziedzica. Nie, nie, tego dziedzica to my bardziej byśmy chcieli zachować. Właśnie, od razu zapamięci, bo zapomnę. E, do szlachty przyznamy przywilej, aby zwiększyć support właśnie naszego dziedzica rodzimego, żeby on został boostowany. O, i przy okazji zrobiliśmy questa. E, przyznaliśmy pięć przywilei szlachcie przy sześćdziesięciu pięciu lojalności. Mucho importante. Podobna misja jest na początku Polską, tylko tam chyba musisz jakoś to zrobić. A, bo to bunty będą, to na razie nie klikaj. My jeszcze nie gotowi na bunty. Możemy też przeprowadzić koronację Richarda drugiego. <laughs> Najtańsza jaka jest możliwa. E, bo dopóki go nie koronujemy, to mamy właśnie niekorowany, legitymacja minus jeden. Weź go koronuj. Moglibyśmy wydać prawie tysiąc szekli. A to chyba się nie opłaca. Chociaż nie no, splendor dostajemy, ale dobra, na razie nas nie stać. Także po taniości weź mu tam gdzieś tą koronę piastowską nałóż. No i mamy początek nowej drogi naszej Rzeczpospolitej. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Co jest z tą kamerką? E, zadowoleni z wyników wyborów? Z-, Zajonc siedział, liczył głosy sejmików ziemskich. A, jak go po taniości koronujesz, to on dostaje mimo wszystko debuffy. Dobra, ale le-, le-, legitymacja to tam zawsze nie jest problemem. Jak nie będziemy mieli... O, proszę bardzo, do kiedy mamy y, trusa z Czechami? Do tysiąc, do tysiąc sześćset. Ej, ta, ta, ten rok, ten rok jest irytujący. Do pięćset dwunastego roku, czyli y, jeszcze dziewięć lat mamy zawieszenie broni. A przydałoby się przeprowadzić szybkiej interwencję na Czechach. Ale dobrze, wykorzystamy ten czas na wzmocnienie się. Na wzmocnienie się ten czas wykorzystamy i na pozbycie się, a właściwie rozprawę z magnaterią. Nasz nowy król, który osobiście właśnie, Juran ze Spychowa na razie pójdzie na emeryturę, e, Richard drugi osobiście poprowadzi armię, aby rozbić klik, klik, kliki magnackie i powierzy większą władzę w Sejm i drobną szlachtę. E, tu dojdzie do buntu. Jakąś rebelię będziemy mieli. Ile?
Na start! sześćdziesiąt tysięcy, na szczęście podzielone. <laughs> Little King Uprising, no myślę, że to nie jest Little, że to jest większe niż Little. Eee, Governing Capacity plus sto dostaniemy, spoko. I będziemy mogli usuwać przywileje? <gasps> Niezależnie od lojalności influenza. Ej, to jest mocne. To jest mocne. Bo ile na początku jest pro... Znaczy właściwie później jest łatwiej w Europce usuwać te przywileje, nie? Bo jest ta lojalność zawsze zabezpieczona tymi wszystkimi reformami i tak dalej. To na początku jak za dużo dasz przywilei, to potem ciężko im te pousuwać, nie? Bo te influence się stakuje, zwłaszcza w naszej Polsce. Gniezdo w Karpacja Radom. No dobrze, rozpoczniemy od kontrolowanego, troszeczkę prowa- prowokacyjnego rokoszu wobec nowej władzy. Zaczniemy od tłumienia najmniejszego staku w Karpacji, bo to jest jedyny region, gdzie się buntują. Hen- Henryczek, He- Henryko dowodzi, Henryko, mama mia, czeski Henryczek. E, gdzie na minus jeden w lasach, a nasz nowy król. Jaki, jaka masakracja! Jaka masakracja wojsk rebelianckich. Dobrze, najgorzej jak te dwa staki się połączą. Poczekajmy, może jakieś posiłki dojdą naszych wiernych papetów podczas tej rebelii. Dojdą? Prawda? Posiłki? Halo? Pomocy! Jak się to wbijemy, a ci na nas ruszą, to jest problem. Ej, ja myślałem, że oni przyjdą. Oni nie przychodzą. No trudno, jolo. Mam nadzieję po prostu, że ten stak dwudziestu jeden tysięcy nie wbije się, e, a posiłki nasze wejdą do bitwy, w razie czego będziemy mogli wyciągnąć garnizon z fortu. Nie, no dobra, to, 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 to jest przewaga. Richard drugi w tym szoku i tej kawalerii. Praktycznie połowa naszej armii to, to jest kawaleria. Ciekawe, czy potem tutaj tą naszą Wenedią też robimy. Usa, o cholipka. O cholipka. Zdążymy czmychnąć? Nie zdążymy. A więc bitwa. To jest problem. Nie, weszły uzupełnienia idealnie na koniec miesiąca. Także myślę, że nawet bez wyciągania garnizonu z fortu żeśmy rozbili pośpieszny magnacki rokosz. Prowincja zabezpieczona. Great sukces. Skoro się tak złożyło, że armia królewska z samym królem jest w okolicach Koksu. Koks jest w Normandii, nie? Jak na, na, na podstawce. A właśnie, to jest Normandia, tylko taka kan odwrócone faktycznie. <laughs> I podoba mi się. Nie wiem kto, jak kto i na to wpadł i dlaczego, ale... Ale Koksy i Kaszubia stoją nam na drodze. Yy, czy my możemy ich osobno wezwać? M- możemy, nie musimy. Czy ty masz jakieś claimy tą Kaszubio? Nie masz. No dobrze. A więc wojna, aby seria nie przymulała i widzu był zadowolony po drugiej stronie. A Polska będzie prowadzić ekspansję z luizjańskim Richardem drugim Armag... To jest historyczna, w sensie taka dynastia istniała, nie? Prawdziwa, niezmyślona w tym pięknym uniwersum. Że my wcześniej nie graliśmy w tą modyfikację. Ja powinienem częściej widzów słuchać.
Okej, bitwa z Kaszubią. Czy tam Przemyślidzi dowodzili? Mirosław Przemyślid. Czemu przy... Pomerani Piastowie rządzą. Dynastia Januszy. Janusz drugi, kasztelan. Pamiętamy. Yy, ale generała mieli z Przemyślidów. Przemyślidzi to, to ci Czesi. Tu jest ta Amaria, nie Matylda. Sorry. Mea culpa. Yy, generalnie wykonujemy również tak zwany gambit, yy, gambit chciałem powiedzieć krzyżacko-teutoński, ale to wolne miasto, nasze, nasza Czamba, czyli chyba Gdańsk taki, takie Calais. My to będziemy mogli zwasalizować. Oni są monastic orderem, wyznają naszą jakąś tam chrześcijańską wiarę. Nie wiem, jak tutaj wiary wyglądają, w sensie no niby chrześcijańskie jakieś Kaledończycy, ale uwaga, oni są Aztekami. To jest aztecki zakon na naszym bałtyckim, polskim wybrzeżu. Nie wiem, ale chcą się zwasalizować, także zwasalizujemy. Hołd aztecki. <laughs> Hołd aztecki, rozumiesz? <laughs> Jeżeli napiszesz, jeżeli rozumiesz, napisz mało śmieszny żarcik w komentarzach. Albo mało X D, o, będzie prościej. Mało X D, <laughs> hehe. Czaisz, bo mało i X D i... Ryneczek machniemy, drogi w każdym stejcie, wszędzie, wsze-, wszędzie będą drogi. Wszędzie. Wszędzie będą wojny, drogi, a my powinniśmy czym prędzej uderzać na Akwitanię, a właściwie na jej papety, bo tutaj to jakoś tak działa, że oni się nie wspierają. Musimy Casus Belli ogarnąć, ale ta główna Akwitania nie wspiera wszystkich swoich papetów, a po drugie część tych żbiczków im się buntuje. Moglibyśmy zacząć supportować im niepodległość. <laughs> Ten koks to po naszemu Międzyzdroje? Ohoho! Śmieszne. Ciekawe, jak dalej będziemy polonizować te nazwy, bo to są Normandie, te wszystkie jakieś takie Pikardie, Lille. Niesamowite. Um, zrób im miejsce w stejcie. My mamy za... Co ty gadasz? <gasps> Magnate... O kurde, ty taksy, manpower, governing, taksy, manpower, province governing cost. Uuu. Aha, i to wpływa na influ... A, o, e, taksometa. Tak, wiem, że wy już tu spaczeńcy widzicie, ile manpowera można wyciągnąć. No, zajonc widzi tutaj taksy. <laughs> Ej, śmieszne, nawet nie wiedziałem. Podoba mi się. Nie, miejsce w tym Sejmie chcę im dać. Mamy questa, żeby dawać miejsca w Sejmie, a nie mamy aż tak dobrych prowincji, żeby wszędzie ładować. Musimy poanektować papetów. Oto, proszę państwa, jesteście świadkami hołdu azteckiego.
Jaki zakon krzyżowych Azteków, teutońskich, krzyżackich Aztek, Azteków, a wykonał wobec Wenedii. Także mamy swojego wasala i kolorek się zmienia. Ej, no szkoda, że na podstawce Europki kolorki się nie zmieniają. To nie jest żaden mod graficzny, to ta modyfikacja tak zmienia. Że wasale dostają kolorek swojego overlorda. Coś pięknego. Coś pięknego. Czekam, aż oni skończą wojnę, żeby tu uderzyć. A oni, goddammit, nie chcą skończyć wojny. Nowym cesarzem zostało ponownie Lacjum, czyli jakbyśmy tam wtedy wybrali sobie wtedy brata cesarskiego, to on był, był Afryki bratem. Także nie wiem, ale ważne jest to, że serio nie przybula. Rozpoczynamy inwazję na to wybrzeże. To są te specjalne francuskie papety, ale ta Akwitania tego nie broni. Nie wiem, na jakiej to jest zasadzie. Czy ona żadnych tych papetów swoich nie broni? Nie no, żadnych. Dopiero jak ją bezpośrednio atakujemy, to ją bronią jej papety? Tak, wtedy ją bronią. Interesujące. W każdym razie wypowiadamy wojnę. Odzyskamy dostęp do morza z tej strony. Za szekle zrabowane powstają polskie autostrady. <laughs> Podoba mnie się. Zaraz prawdopodobnie będzie jeszcze wojna na Czechy, osłabione swoimi konfliktami. Oni mają problematyczne sojusze. Mają problematyczne sojusze. Proszę bardzo, jakaś karawana kupiecka przyjechała. Ale poradzimy sobie. Nie wiem, czy nasza Polsza jest gotowa, aby rzucić wyzwanie Akwitanii i całemu jej sojuszowi, bo ona sporo ma papetów i sojuszników. Zatrważającą liczbę, aż można by rzec. O, stabilka, ty, od jakiegoś Dariusza, nie no, to Richard drugi. Ty, bo Richard drugi bierze udział we wszystkich bitwach, we wszystkich oblężeniach, a póki co, no nie chce zmarznąć. A nie możemy też abdykować, bo zbyt krótko walczy. Plus jeden w każdym pońcie. Brzmi dobrze. I cyk, za pomocą reformy parlamentarnej, właściwie naszego Sejmu, możemy wrzucić sobie drugą reformę w gubermencie. Szkoda, że tutaj są zwykłe, zwykłe z, posta- z podstawki i tylko manpower albo taksy się opłaca w naszym przypadku. A jakbyśmy mieli arysto... Ty, bo nam niewiele brakuje, żeby pierwszą grupę ideologiczną. Arystokratyczne idee, regencja, koszty. Aha, no stability. Nie, no to się nie opłaca. Dobra, dawaj ten manpower plus dziesięć procent. O, królowi się zmarzło, nie! I to jest przeddzień wielkiej inwazji. No no cóż, mamy Daniela pierwszego, ale się przyda, bo on ma plus pięć dyscyplinki, a ta dyscyplinka się przyda, bo kręcimy teraz wielką wojnę naszych czasów. Statystyki następnego, sześć trzy sześć. Daj tu jeszcze coś fajnego.
Koronowany, pyk, pyk, pyk. A, te plus jeden jest jak mamy trzy stabilki. Ciekawe, interesujące. Dobra, weź go koronuj za... A niech będzie po taniości. Bo teraz najważniejsze jest, aby Juran ze Spychowa przejął dowództwo nad naszymi armiami i rozpoczynamy wielką wojnę naszych czasów z Akwitanią, ale bez tego całego sojuszu akwitańskiego. Głównym naszym teraz drzewko misji polega na tym, żeby zająć te dwa ostatnie akwitańskie porty, ale zrobimy to poprzez atak sojusza Akwitanii, czyli Welgę. E, przy okazji nasza armia jest gotowa, aby od razu przekroczyć granicę i zmasakrować te dziewiętnaście tysięcy. Yy, tak, dawaj cały czas patriotów. A zaatakować bezpośrednio Teszek. Niewiele daje, ale dej. Bezpośrednio zaatakować i przejąć wymagane przez nas prowincje. Bo jakbyśmy Akwitanię wezwali osobną, to jest gigantyczna wojna, masa fortów do oblegania. A tak to możemy bezpośrednio, raczej powinno Warscora styknąć. Nawet jak to będzie dwa razy droższe, to wystarczy, aby zająć te dwie prowincje. Także wielka wojna naszych czasów. Zaczynamy. Juran ze Spychowa prowadzi naszą armię, aby się wbić w ten stak akwitański. Jezus, co my, co my im robimy? sto osiem dyscyplin do stu trzech, dwa moralki do jeden dziewięć. Taktyka, mamy minus jeden za bitwę w... Enklawa? Enklawa, ty, te małe takie prowincje enklawowe, portowe dają minus jeden dla strony atakującej. Interesujące. Ale to był stack wipe. I to był Richard drugi Plantagenet. Król tej śmiesznej Akwitanii Polek. I on chciał rządzić nami. Nic bardziej mylnego. Zdobyć, zdobyć wrogie osady. Wypchnąć Akwitańczyków z powrotem za morze. Weź o, ostrzelaj ten Den Haag za, tych, za pomocą tych naszych trebuszy, bo to oblężenie trwa i trwa, to jest niesamowicie mocarna forteca. E, póki co nasi... A widzicie, oni czwarty raz to zajmują i właśnie ściągają naszych papety, bo my utknęliśmy pod tym oblężeniem, naszą główną armią, ale póki Akwitania siedzi na tym swoim y, wyspie, nie, w sumie to jest połączone tutaj przejściem, tu nie ma cieśniny, półwyspie w takim razie. To możemy na spokojnie oblegać tą potężną fortecę i trzymać tą armię w szachu oponenta, a nasi sojusznicy i wasale dzielnie masakrują wojska nieprzyjaciela. Potęga Commonwealtha. Den Haag padło, e, pokonamy wrogie armie. Jezus, jak my masakrujemy wszystko wszędzie i dokoła. No hyt to jest, proszę państwa. Dawaj na Calais. Calais fabułkowe, które powinniśmy zdobyć. Czyli tutaj jest e, fajne, że tutaj na wybrzeżu jest dużo tych portów. Ale to pewnie można podkręcić mocno pod, y, pod, y, pod handel do jakichś chorych wartości, jak to są te enklawy takie portowo-handlowe.
Oho, bitwa znowu z królem, tak. Akwitański król znowu został zmasakrowany i czmycha do fortu, gdzie jego siły zostały rozbite. Jakby jeszcze mu się zmarzło podczas tej bitwy, no niestety przeżył. Inflacja nas zalewa. Ty, ile my mamy inflacja? Tej kopalni złota nawet nie dewowałem, w sumie nawet nie patrzyłem. Ile? trzynaście inflacji? I, i co? Z czego? Jak ona tu zapierdziela? Ej, tu są jakieś inne wartości. I wojna mocno podbija. Aha, za wojnę my tyle dostajemy. Eee... Dobra, to chyba warto przepalić jedną stabilkę niż non-stop zbijać ręcznie inflację, bo ja nie widziałem tutaj ani razu chyba żbiczka, w ogóle są inni doradcy. Eee, żbiczka, który by zbijał tego, ewentualnie jakieś ide. Dobra, przepalmy jedną stabilkę, mamy plus dwa. Trudno, jest jak jest. Taksy minus dziesięć na ile? To jest na dziesięć lat. Jak to wygląda? A i tak rośnie, patrz to. No porąbane. Doradco od Military Tactics. Wow. Znaczy zero zero pięć, ale wiecie. Wow. Mocne. Nie możemy przejść na drugą stronę. Mam nadzieję, że nam starczy Warscora na wszystko, co potrzebujemy. Trzy inflacji albo znowu stabilka w plecy. Ile kosztuje nas podbicie stabilki? Podbicie stabilki kosztuje nas sto trzydzieści sześć, ale ona będzie tańsza. A mamy strasznie zadłużoną po zwiększone ceny. Zbijanie inflacji kosztuje... Aj, tylko trzydzieści osiem? Ej, to jest tańsza inflacja, dobra. Ja nawet nie wiedział. Wbij tą inflację i zbij ją ręcznie. Świetnie. Od Akwitanii dostaniemy dwie wymagane nas prowincje. Ciekawe, jakim się nazwy zmienią. Szekielek na drogę jakikolwiek? Chociaż jeden? Nie, szekielka na drodze nie dadzą, ale dają dwie kluczowe prowincje. Danke schön, mordeczko. E, mucho, mucho importante. I questa zrobiliśmy. Permanentne claimy. Reconquest Narbonezji. Okej. Daliśmy claimy, świetnie. Mm, I musimy... Nie ma żadnej akwitańskiej prowincji w regionie Wielkopolska. To jest region Wielkopolska, powiadasz, koło Akwitanii. <laughs> Gdzie tu jest mapka regionów? Tu jest mapka regionów. Chyba Pikardia będzie przeszkadzać, ale trudno, jest jak jest. Ile? Kołobrzeg? Aha, to jest Kołobrzeg, a to jest Peteville. <laughs> O, ale jakie to jest drogie w korowaniu. O, cholipka. E, zredukuj raz War Exhaustion. Skoruj ciebie. No i teraz to musimy, czy my to w ogóle w całości weźmiemy, bo to jest mucio, mucio drogie, to jest branie prowincji. Nawet jak claimy na to mieliśmy. A to! I jakie to drogie? Bandycko drogie.
Dobra, zrobimy coś takiego, nie weźmiemy całości raz, bo punkty administracyjne my musimy też wbić, bo w końcu idę, żeby się odpaliły. Em, żeby agresywna ekspansja aż tak bardzo nie bolała, bo jeszcze mamy ambitne plany. Także weźmie i tak całości byśmy nie wzięli w jednej wojnie. Mm, także pysujemy. Zajęte. Ale punktów i nawet brakuje. No hyt, hyt proszę państwa, ale mamy gigantyczny progres. Gigantyczny progres w dzisiejszym odcinku. Możemy powołać Gwardię Neandertalczyków za sto pięćdziesiąt militarnych pointów. Army Tradition Decay, Prestige, monthly, miesięczny Splendor. Chcę to. Chcę to, tak samo jak chcemy zemsty na Pepikach. Wielka wojna. Myśleliście, że to koniec na dzisiaj? Nie, nic bardziej mylnego. Kontynuujemy nasze podboje. Ruszamy tym razem na wschód, aby zrobić questa na czeski tron. Złapiemy czeską armię tutaj na wybrzeżu. Czemu minus jeden? Za co minus jeden, jak to są równiny? Żadna rzeka tu nie płynie. Za co to minus jeden? Jakie crossing? Czego crossing? Nieważne, Juran ze Spychowa zmasakruje czeską armię. No czemu my tak atakujemy? Nie wiem, ale się boję. Ostrzelaj fort za pomocą trebuszy, bo cała nasza armia pozbywa się silnego sojusznika. Silnego... Jak oni raszują te forty, znaczy te stolice, tam masz fort ze stolicą, no to najgorzej. Jak zdobędziemy ten fort, bierzemy szekle i zostawiamy go, bo musimy ratować naszych sojuszników, którzy na razie dzielnie walczą z tym południową koalicją. pięćdziesiąt punktów na wyłomy, ale chyba warto? No te stolice szybko będą padać, tego nie obronimy. Oni w ogóle bunty mają. E, tu jeden fort zdobyliśmy, ale nie chcę nawet, nawet z white peace'ować, więc na razie trzymamy. Szekielki bym od niego przyjął, oczywiście na budowę dróg w naszej Rzeczpospolitej kochanej. Forty pod oblężeniem, nic bardziej mylnego. Defensywa plus trzydzieści trzy procent. Wytrzymacie oblężenie, zwłaszcza te forty morskie powinny wytrzymać, a wystarczy, że my zdobędziemy ten fort. I możemy ruszyć na odsiecz naszym zamkom. A przy okazji zmiażdżymy, o właśnie, wrogie siły. Jedna armia wyczyszczona. Teraz w polskim Kan mamy drugą armię i to bezpośrednio czeską. Również wyczyście, wyczyszczeni do zera jakieś bunty. Proszę to szybko zlikwidować. I ty, mordo, dasz war repsy, dasz pieniążki, tak zwane szekielki. Możesz zerwać sobie sojusze. No i w sumie reszta mnie nie interesuje. Rób co tam sobie uważasz za stosowne. No i pyk.
Czeska stolica. Czy czeska stolica posiada fort? Nie, oni posiadają Imperial Authorities jak za Pragę na podstawce, tylko że to nie jest część cesarstwa, do cesarstwa daleko, śmieszne. Eee, możemy zrobić wyłom? Why we cannot do wy wyłom? Bo because, because brakuje do obsługi trebuszy zaawansowanych inżynierów. Poproszę uzupełnień brak. Manpower się wypalił. Najgorzej. Mimo wszystko wroga stolica pada. Może jeszcze zdążymy zanim forty zdobędą. Korupcja, inflacja, tak to się żyje w tej Polsce. Naszego południowego sojusznika Albutanię z Łodzią i Reksiowem powiększymy o ziemię Polan dawnych, a naszą litewską Luizjanę powiększymy o kluczowe miasta handlowe wzdłuż tej rzeki. I kilka szekielków, sześć trzy dziewięć, hehe, dla skarbca Wenedii. Troszeczkę rozsierdzimy lokalnych już y, przywódców w tym regionie, ale myślę, że nasza, nasze imperium powoli zacznie rosnąć. Musimy mocno przeoszczędzić punkty administracyjne, bo tu troszeczkę inaczej działają te wszystkie rzeczy, do których się przyzwyczailiśmy do Europki, jeżeli chodzi o ekonomię, inflację, administrację i tak dalej. I też inaczej działają, z tego co zauważyłem, że przede wszystkim jest ich więcej. No i musimy jak najszybciej wbić administracyjny i jak najszybciej dojść do dziesiątego administracyjnego. Ale progres dzisiaj jest piękny i fabułkę dzisiaj też piękną zrobiliśmy. Następne, co nas czeka, to pewnie znowu wojny z Akwitanią, ale to temat na przyszły odcinek. Tutaj wam pięknie podziękuję za uwagę, dziękuję wszystkim, którzy oglądali do końca. Trzymajcie się następnego, cześć, cześć.